Witam serdecznie wszystkich. Dzisiejszym, dzisiejszym tematem filmu jest moja Sierra, a, a dokładnie jej historia, bo generalnie od tego się zaczęło, że miała być, miał to być samochód do jazdy na co dzień i do zimowego upalania, tak? A okazało się, że moje plany szybko, szybko zweryfikował stan tego samochodu. Ale o tym za chwilę. Chciałbym zacząć od tematu, tematu zbiórki, bo powiem szczerze, że troszkę się tych pieniędzy tam nazbierało, ale to jest kropla w morzu, jeśli chodzi o, o mój projekt, więc chciałbym te pieniądze przeznaczyć na rozwój kanału, a mianowicie na, na zakup jakichś sprzętów, typu jakieś kamery, jakieś głośniki, no bo niestety jakość tych nagrań niestety nawet mnie nie zadowala, więc na pewno was tym bardziej. I, i co? I chciałbym was prosić też o pomoc, bo ja tak naprawdę nie znam się na, na tych wszystkich sprzętach. Jakbyście mogli w komentarzach doradzić, co mógłbym kupić, yy, yy, jakie, jakiej firmy i co, co mi jest generalnie potrzebne, żeby te nagrania wychodziły lepsze. Będę wdzięczny. A kolejna sprawa to jest taka, że jest was już ponad siedem i pół tysiąca subskrybentów, więc jeśli macie ochotę, to mogę zrobić na dziesięć tysięcy jakiś Q and A, więc w komentarzu wpisujcie pytania, a, a te po prostu, które będą miały najwięcej lajków, na te pytania odpowiem w tym Q and A. Wracając, wracając do tematu, wracając do tematu Sierry, chciałbym wam coś pokazać, bo to, co zobaczyłem w tym tygodniu, wy-, no wybiło mnie z, normalnie z butów, ale sami zobaczcie. Bo to, że Sierra była ładna, to było widać już yy, od początku, ale to, co zobaczyłem ostatnio, to już mnie całkiem wybiło z butów. Zaraz wam coś pokażę. Bo przyjechał ostatnio do mnie znajomy, lakiernik, i mówił, no coś żeśmy tam rozmawiali i, i padł temat, a wiesz co, sprawdźmy Sierrę, ile, ile ma powłok, ile razy była malowana, nie? I to, co zobaczyłem, powiem wam szczerze, że normalnie wywaliło z mnie, wywaliło mnie z butów. sześćdziesiąt, ale to mi się, nie, źle, bo nie było sześćdziesięciu, jak patrzę. trzydzieści, coś źle przyłożyłem. Patrzcie się, ten samochód nigdy w życiu, nigdy w życiu ten samochód nie był lakierowany. To są jakieś, jakieś cyrki. Kupiłem samochód trzydziestojednoletni, który ma oryginalny lakier. I popatrzcie się teraz, Jak ja, jak ja mam ten samochód przerabiać, czy nawet go upalać w zimie? No jak, jak samochód jest, wychodzi na to, że samochód jest w oryginalnym lakierze jeszcze. Sami powiedzcie, co byście zrobili na moim miejscu. Bo chyba skończy się na tym, że <laughs> trzeba będzie z powrotem do Zetki założyć kolce, a Sierra, Sierra będzie pewnie na ładne dni, a dalej będę upalał Zetkę, bo no zwyczajnie mi szkoda tej Sierry. No patrzcie się, jak ona wygląda.